Witajcie kochani, jakiś czas nie było mnie na YouTubie, ale już wracam z nową energią i nowym filmem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, ponieważ jest to film o moim sprzęcie jeździeckim, a dokładniej o mojej pace, która stoi za mną. Jakiś czas temu nawiązałam współpracę z polską firmą PlessPack, która wykonuje właśnie takie cuda w różnych rozmiarach, kolorach i wariacjach. Naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Nie przedłużając, zapraszam Was do mojej paki. Zaczynając od komory głównej, tutaj mamy siodła. Siod- siodła, mam jedno siodło, dwa siodła. <laughs> Zaczynając od komory głównej, mam tutaj siodło oraz podkładkę. Na siodle wiszą popręgi, jeden treningowy, drugi skokowy z fartuchem. Te wysuwane wieszaki są mega funkcjonalne, bo wystarczy tylko wziąć siodło, nie siłujemy się z nim, potem odkładamy na miejsce i wsuwamy do paki. Tutaj oczywiście jest wieszak również na siodło, ale ja używam na podkładkę, jako że mam tylko jedno siodło. Siodło, jeżeli by Was interesowało, jest to, siodło, jest to firma Devoku. Podkładka Matesa. Pod podkładką mam szczotki w torbie oraz niżej pokażę Wam później takie wyższe preparaty, które nie mieszczą mi się do szuflady. Paka jest wyposażona w mega fajną opcję, to znaczy tutaj mam taką skrzyneczkę. Jest ona powerbankiem oraz źródłem światła. Możemy ją sobie swobodnie wyjąć, ja tego teraz nie będę robić, ale wyjmujemy ją sobie, podłączamy do kontaktu. Tutaj mam włącznik na światło i wtedy mam światło ledowe w całej pace i w nocy, czy jak są bardziej pochmurne dni w stajni, kiedy jest mniej jasno, mogę sobie włączyć i wiem, gdzie co jest. A tutaj mam kabel, są dwa wejścia do ładowania telefonu. Myślę, że mega super opcja, zwłaszcza w stajni, kiedy nie zawsze mamy dostęp do kontaktu. W kolejnej części mam trzy szuflady. Ta najwyższa służy mi do trzymania preparatów. Mam tu jakieś preparaty do czyszczenia skór, do, do smarowania kopyt. Ogólnie wszystko, czego dusza zapragnie. W tej trzymam różne przedmioty codziennego użytku. Yy, zapasowy sprzęt, nauszniki, yy, numerki startowe, yy, łańcuszki do pelamu yy, i tak dalej. Yy, tutaj mam yy, rękawiczki, techniczne bardziej rzeczy jak gumeczki, miarka, yy, trochę apteczkowych sprzętów, yy, gąbki, zapasowy t-shirt, niezbędne chusteczki nawilżane.
I gąbki, których używam do czyszczenia konia czy sprzętu. W ostatniej szufladzie mam swój kask z rękawiczkami. Oczywiście więcej zapasowych par. E, oraz smakołyki, których nie może zabraknąć w pace żadnego koniarza. W ostatniej części e, mam wysuwany wieszak na ogłowia. Osobiście mega podoba mi się ta koncepcja i zawsze chciałam pakę z oddzielnym miejscem na ogłowia, żeby nie były one w tej sekcji z siodłami. Jest to niesamowicie wygodne, no i nic tam nam się nie plocze, nie plącze podczas wyciągania siodła. I tutaj oczywiście mam napierśnik, dwa ogłowia, różne pomoce jeździeckie takie jak czarna woda, zapasowe kantary, uwiązy, lonże, ogrom różnych pasków i paseczków. W dolnej szufladzie mam sekcję z ochraniaczami, mam ochraniacze stajenne, stajenne magnetyczne, swoje zapasowe czapki z daszkiem, tylne ochraniacze, pokrowce chyba na strzemiona, owijki i pas do lonżowania. Na drzwiach mam wędzidła, zarówno z tej strony razem z wieszakiem na baty, jak i z tej strony. Jest tu również wytok, łańcuszek, pelam, wielokrążki, lusterko, bardzo przydatne, chociaż teraz troszkę zasłonięte przez wędzidło, ale nadal spełnia swoją funkcję. A na dole siatka na dokumenty, którą w momencie, kiedy nie jeżdżę na zawody, używam po prostu jako siatkę na kable, ulotki, takie jak ta z paką. Tutaj mam nadstawkę, w której możemy trzymać oczywiście derki, czapraki, podkładki. Mam tu dwa czapraki treningowe, które nie były używane i się nie muszą suszyć. Podkładki zapasowe, tych, których aktualnie nie potrzebuję. Żelowa za cavallo, magnetyczna z Torpola i taka, która zapobiega się przesuwaniu siodła. Derkę polarową, pokrowiec na siodło. I jak widzicie, ta nadstawka jest przeogromna, jest to podstawowy rozmiar. Zajmuje mi tak naprawdę jedynie połowę tej nadstawki mój sprzęt, druga połowa jest pusta, więc spokojnie można by było jeszcze więcej tych czapraków zmieścić. Z tego, co raz liczyłam, wyszło mi bez problemu na jednej kupce osiem czapraków i dwie derki polarowe. Paka jest pełna innowacyjnych rozwiązań w środku, ale na zewnątrz również jest ich kilka. Przede wszystkim e, moja ulubiona ta kostka na e, czapraki e, i na siodła. E, możemy ją sobie umieścić tutaj lub wewnątrz paki jest również na nią miejsce.
Zaraz obok wieszaków, y, na siodła. Nie widać tego do końca, ale generalnie tam można ją umieścić na czas transportu lub jeżeli w trakcie przechowywania nie chcemy jej mieć na zewnątrz, a wewnątrz głównej komory. Świetnie sprawdzają się do suszenia sprzętu, do czyszczenia i naprawdę uwielbiam z nich korzystać. Na dole, e, ma zaczepienie do wciągarki do koniowozu. E, jeżeli ktoś taką w koniowozie posiada, będzie mu dużo, dużo łatwiej, e, zapakować, e, pakę do samochodu. E, ma dwa skrętne kółka, w tym jedno z hamulcem. Ja wybrałam kolor stare srebro, macie oczywiście multum innych kolorów do wyboru, ale uznałam, że ten jest jednym z bardziej praktycznych, e, i rzeczywiście bardzo mało widać na nim brud czy ewentualne rysy. Podczas wizyty na Śląsku w siedzibie firmy PlessPack miałam okazję zapoznać się z wszystkimi modelami pak i tak pokrótce Wam je przedstawię. Pierwsza z nich, najbardziej podstawowa Sport Mini. Bardzo fajna, taka kompaktowa paka, na przykład na wyjazdy na zawody, czy jeżeli ktoś ma trochę mniej sprzętu i jednego konia. Może być oczywiście wyposażona w nadstawkę, no i do tego ułatwiający transportowanie uchwyt z tyłu jest naprawdę pomocny. Większą wersją paki Sport Mini jest paka Sport Mini dwa i myślę, że tutaj pomieści jednak troszkę więcej sprzętu, zwłaszcza w tej wielkiej dolnej szufladzie.
Still too soon to feel. Please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons.
Paka Sport Tower będzie świetną opcją dla małych siodlarni, ponieważ nie zajmuje dużo miejsca wszerz, a nadal jest bardzo pojemna, ponieważ jest trochę wyższa od pozostałych modeli. I mój ulubiony flagowy model, który posiadam, jak już zdążyliście zauważyć, czyli paka Sport. Bardzo, bardzo fajna paka zarówno dla posiadaczy jednego konia, jak i większej ilości.
Paki mogą również mieć takie fajne, personalizowane, magnetyczne nakładki. A tutaj Wam pokazuję jeszcze raz działanie magicznej kostki na czapraki i siodła. No i przyszedł czas na największą pakę, czyli pakę Sport Maxi, dedykowaną zawodnikom, którzy mają bardzo dużo koni i jeżdżą sporą ekipą na zawody. Pomieści naprawdę ogrom sprzętu i moim zdaniem świetna opcja dla profesjonalistów. Zatem jeśli szukacie paki, serdecznie polecam Wam przejrzeć ofertę PlessPack. Jest to polska, rzetelna, rodzinna firma, które warto wspierać, zwłaszcza w tym trudnym okresie. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i wybaczycie mi tę krótką nieobecność na YouTubie. Oczywiście na co dzień możecie mnie śledzić na Instagramie, który wyświetli Wam się teraz na ekranie, oraz na dole w opisie na pewno będą linki do reszty moich social mediów. A Wy trzymacie sprzęt w pace, czy może w siodlarni? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Cześć i do zobaczenia w kolejnym filmie.